Siemanko, z tej strony Blobek YouTube i witam was w kolejnym odcinku
Subskrybujcie kanał.
na kanale moim. Dajcie łapkę w górę i subskrybujcie. Witam, dzisiaj gramy sobie w The Battle Cats. Tworzymy jedną pierwszą kapsułkę na dzisiaj. Znaczy, będą dwie dzisiaj, ale... Oj, fajnie. Devil Cat. Sprzedamy go sobie, bo nie potrzebuję. Jego nie potrzebuję. Storage. Mamy Exchange for X. Jest. Dobra.
Nie.
Dobra. Otwieramy sobie złotą kapsułkę. Z czego tu otworzyć? Może z tego. Ok. Otwieramy. I... Fajnie, rare. Nowy rare. Znaczy, nie, no nie, dobra, to nie nowy. Sobie. Nie, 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 nie używaj, nie, nie, nie. Podaj i za 112 tysięcy expa poleciał. Fajnie. I otworzymy sobie jeszcze inną kapsułkę i zwykłą kapsułkę. Brakuje mi tylko jednego kotka chyba z tego eventu. No nie, no, nie exp. Dobra. Upgrade'ujemy sobie tego. Ale jeszcze tylko jedna kapsułka została. Otwieramy sobie. No i żyćko. To sobie akurat wezmę. Żyćka dużo na bazie. <clears throat> Dobra, używamy. Hop. Wychodzimy, wychodzimy. Upgrade. Upgrade'ujemy Groskata. 10 level. Teraz jeszcze to na maksymalny. To też na maksymalny. Żyćko tak samo na maksymalny. Proszę bardzo. To energii trochę sobie upgrade'ujemy. No tak. <coughs> No i tutaj mamy flagę. Rare tickecik, czyli zrobimy dzisiaj sobie opening aż dwóch. No dobra, lecimy. Uwaga. I czy będzie aby rare? Proszę. No nie. Ale nowy chyba. Nie, chyba nie, no nie. Nie, nowy.
Jeszcze raz nowy. Używamy. Wszystkie nowe kotki będę używał od razu. <coughs> Przepraszam za kaszel, ale mam kaszel lekki właśnie. Nie mam troszkę czasu na nagrywanie odcinków, a więc będą trochę rzadkie. O, i fajnie, no i kotek. Ale nie nowy. <coughs> Forex. Cat Geared. Sobie bierzemy tutaj puszki normalnie. Jak widzicie, to ja mam... Oj, coś zrobiło, chwilkę. Chwilkę. No, a więc jak mówiłem, mam już tom. Tych trzech, brakuje mi tylko jednego, tego aniołka dziwnego. Na telefonie go mam, ale niestety nie będę mógł nagrywać na telefonie odcinku, bo mi będzie strasznie zacinało. W tym samym czasie będziemy sobie lecieć teraz. O, hop. <coughs> Przepraszam, za kaszel. Okej. Fajnie. Od razu pójdziemy z grubej rury, no czemu nie? Tak szczerze mówiąc, to już wygraliśmy. A dlaczego ten jest taki wolny, to ja nie rozumiem, patrzcie. Już leci tako wolno. No i wygrana. O, złoty ticket, fajnie. To dzisiaj 3 złote tickety aż. Macie, fajnie. To jest tak naprawdę wielki opening, powinienem nazwać ten odcinek. No dobra, to jeszcze raz sobie otworzymy z tego. Oby była super, jak nie będzie, to i tak będzie dobrze. O, fajnie, sushi cat. <clears throat> Lubię go. Znaczy, dosyć słaby jest, ale fajny. Naprawdę. <clears throat> Drugi super rare. No i fajnie.